Myślę, że to jest najlepszy moment na zmianę marki. Rzeczywiście jako partner technologiczny, jako jeden z głównych sponsorów Euro 2012 jesteśmy firmą mocno w to zaangażowaną i to jest bardzo dobry moment, żeby przejść od TP do Orange. Chodzi o rzeczywistą zmianę i podejście do klientów. Chodzi o zmianę obsługi klientów, podniesienie jakości. Tak naprawdę sama zmiana marki polega właśnie na tym, że zyskujemy to, co w marce Orange jest najlepsze, czyli podniesienie jakości obsługi klientów. Myślę, że sama spółka zyska dostęp do najnowocześniejszych rozwiązań i technologii, które są dostępne na całym świecie. W ramach Orange to jest 225 milionów klientów w ramach globalnej marki Orange, przychody wartości 40 miliardów euro, więc to jest rzeczywiście dostęp do najnowocześniejszych rozwiązań, jakie są na świecie.